Bardzo często, bardzo często, ale to bardzo często jesteśmy pytani, ile kosztuje metr hali. W tym odcinku odpowiem na to pytanie. HalMod Grupa Hewerc, hale z profili zimnogiętych, produkcja, montaż. Ja nazywam się Jakub Kocjan, jestem prezesem i dyrektorem sprzedaży. Jeśli też interesuje Ciebie cena metra hali, daj łapkę w górę. Cena metra kwadratowego hali waha się między tysiąc pięćset a dwa tysiące dziewięćset złotych netto. Z czego wynika cena i co się na nią składa? Pierwszym elementem są prace ziemne, czyli ile gruntu będzie trzeba wymienić, utwardzić jeszcze przed postawieniem fundamentu. Warto zbadać grunt, polecam zrobić minimum trzy odwierty, chyba że zaleca więcej projektant. Przyjmij, że jeden odwiert może kosztować między czterysta a sześćset złotych netto. Dzięki takiemu badaniu będziesz wiedzieć, czy wystarczy tylko nasypać dwadzieścia centymetrów piasku i utwardzić grunt, czy na przykład będzie potrzeba wymienić grunt do pół metra głębokości. Drugi krok to przygotowanie fundamentu. Przecież budynek musi mieć na czym stać. Jedno z najpopularniejszych jest wykonanie stóp fundamentowych, ale wiąże się to z kilkoma istotnymi wadami, jak na przykład bardzo duży nakład pracy. Trzeba wykopać dziury pod stopy, ustabilizować grunt, robiąc betonowe ławy, a następnie wykonać szalunki, które także zużywają mnóstwo materiałów i czasu pracy. Następnie należy wykonać zbrojenie stóp i zalać je betonem. Grunt usunięty przy wykopach trzeba uzupełnić dobrej jakości piaskiem, który musimy następnie zagęścić. Nie możemy zrobić tego za pomocą wykopanej ziemi, ponieważ tylko piasek nadaje się do zagęszczenia. Przy przygotowaniu fundamentów mamy bardzo dużo wywożenia i przewożenia materiałów, a efekt to tylko stopy fundamentowe bez posadzki dla obiektu. W tej wersji należy przyjąć od trzystu do pięciuset złotych na metr kwadratowy. Dodatkowo przyjąłbym do obliczeń koszt posadzki, czyli jakieś sto pięćdziesiąt do dwieście pięćdziesiąt złotych za metr kwadratowy. Dużo nowocześniejszym i tańszym sposobem jest wykonanie płyty fundamentowej, czyli posadowienia w całości wylanego betonu. Za jednym zamachem wykonujemy płytę fundamentową, która jest od razu gotową posadzką. Prace ziemne w tym rozwiązaniu są uproszczone. Usuwamy warstwę naniesionej ziemi, którą stabilizujemy piaskiem bądź kruszywem. Następnie wyrównujemy powierzchnię i wylewamy jedną warstwę betonu. Do zbrojenia płyty używamy gotowych siatek, co bardzo przyspiesza proces. Czas wykonania płyty fundamentowej z równoczesnym uzyskaniem gotowej posadzki jest aż pięciokrotnie krótszy w stosunku do budowania stóp fundamentowych i dalszej robocizny przy posadzce. Nie musimy dowozić tak dużych ilości piasku do zagęszczenia otworów. W tym rozwiązaniu przyjmij widełki między trzysta pięćdziesiąt a pięćset złotych metro za metr kwadratowy, w zależności od tego, czy płyta ma być ocieplona czy nieocieplona. Jeżeli jest ocieplona, to czy jest ocieplona obwodowo, czy po całości. Jeśli chcesz też jakoś wykończyć posadzkę, na przykład zatrzeć czy pokryć dodatkowo jakąś żywicą, to dolicz do kosztów kolejne minimum pięćdziesiąt złotych na metr kwadratowy. Trzecią i najtańszą opcją są słupy fundamentowe. Jednak to rozwiązanie to fundament wyłącznie dla słupa konstrukcji nośnej i nie stworzy Ci podłogi w hali. Takie rozwiązanie jest świetne w przypadku hal o mniejszej szerokości typu sześć, siedem, osiem metrów. Jest to koszt w granicach od stu dwudziestu złotych za metr kwadratowy.
Wówczas w środku możesz podłogę wyłożyć kostką. Tak doszliśmy do punktu zero, gdzie posadowienie już stoi i możemy przejść do tej części wyceny inwestycji, która interesuje każdego inwestora. Koszt stawiania samego budynku na gruncie waha się od siedmiuset do dziewięciuset złotych netto za metr kwadratowy. Sam budżet na konstrukcję to między dwieście dwadzieścia a trzysta pięćdziesiąt złotych netto za metr kwadratowy w zależności od wysokości, długości i szerokości budynku oraz strefy wiatrowej i śniegowej, w ramach której konstrukcja ma być stawiana. Następnie montaż konstrukcji. Tu dolicz dodatkowe siedemdziesiąt złotych na metr kwadratowy. Okładzina, rynny, obróbki blacharskie to od sześćdziesięciu pięciu złotych wzwyż w zależności czy ściany mają być z blachy trapezowej czy płyty warstwowej oraz w zależności od jej grubości. Dodatkowo dolicz koszt montażu okładziny od czterdziestu złotych za metr kwadratowy ściany i dachu. Kolejna sprawa, wyposażenie. Koszt bramy zaczyna się od sześciu tysięcy złotych netto, a drzwi od tysiąca złotych netto. Dlatego załóż sobie od pięćdziesięciu złotych za metr kwadratowy w zależności od tego, czy chcesz mieć jedną bramę wjazdową, czy na przykład osiem. Następnie takie rzeczy jak stolarka otworowa, czyli drzwi, okna, świetliki dachowe i klapy dymowe. Wszystkie te rzeczy przydają się klientom, których obsługujemy, a wiedza na temat ilości tych dodatków przyda Ci się, abyś jak najdokładniej mógł policzyć koszta inwestycji. Jeśli szukasz oszczędności na takiej inwestycji i posiadasz dokumentację do takiej konstrukcji, będziesz mógł samemu postawić halę, co wygeneruje oszczędności. Druga opcja to zamówić montaż u producenta. Pamiętaj, by o wycenę pytać zawsze na bieżąco, bo ta ulega zmianie. Może warto rozejrzeć się za lokalnymi podwykonawcami do montażu i dostawcami na dodatki typu brama czy okna. Może się to okazać dla Ciebie tańsze i bezpieczniejsze w przyszłym użytkowaniu. Na tym etapie możesz halę zgłosić do zakończenia robót i jak nie ma przeciwwskazań, zacząć z niej korzystać. Oczywiście jest ona w stanie deweloperskim zamkniętym. Nie mówiliśmy nic o instalacjach sanitarnych, elektrycznych. Tutaj załóż minimum dwieście złotych na metr kwadratowy, aby doprowadzić halę do użytku. Teraz już wiesz, że określenie ceny za metr kwadratowy hali jest zależne od Twoich potrzeb i wymagań. Cena może zaczynać się od tysiąca pięciuset złotych netto. Napisz w komentarzu, jaki wymiar hali Ciebie interesuje, a my doradzimy Ci, jak podejść do tej inwestycji.